Firma Crosman dołączyła do producentów, którzy w swojej ofercie posiadają karabinek pneumatyczny klasycznie łamany, wyposażony w magazynek. Oto wiatrówka Mag-Fire Mission i o niej właśnie będzie to wideo. Zanim jednak opowiem Wam o karabinku Mag-Fire Mission i zobaczymy, jak on strzela, oczywiście przypominam Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się z naszymi produkcjami wideo, wystarczy, że zasubskrybujecie nasz kanał na YouTube. Mag-Fire Mission to klasycznie łamana wiatrówka o nowoczesnym, taktycznym wyglądzie, która strzela śrutem Diabolo w kalibrze 4,5 mm. Śrut wystrzeliwany jest z prędkością początkową 305 m na sekundę, a więc wiatrówka ma już dość daleki zasięg. Dzięki zastosowaniu magazynka, który mieści 12 sztuk śrutu, nie musicie za każdym razem wkładać śrutu do komory, a wystarczy, że naciągniecie sprężynę za pomocą dźwigni, którą w tym przypadku jest lufa. W tym karabinku zastosowano sprężynę gazową Nitro Piston Elite, dzięki czemu wiatrówka jest zdecydowanie celniejsza, pracuje bardziej płynnie i cicho. Za dźwięk odpowiada również zintegrowany z lufą tłumik Quiet Fire. Osada karabinka ma bardzo nowoczesny i taktyczny wygląd. Wykonana została z wysokiej jakości polimeru, dzięki czemu jest odporna na warunki atmosferyczne. Mamy tutaj nowoczesną, taktyczną kolbę typu thumb hole, która zakończona jest gumowaną stopką. Zarówno chwyt pistoletowy, jak i łoże wykończone jest antypoślizgową fakturą, która zapewnia pewny chwyt podczas oddawania strzału. Pod kabłąkiem znajduje się język spustowy, który posiada możliwość regulacji, a także dźwignia blokady spustu, która odpowiada za bezpieczeństwo podczas strzelania. Na cylindrze znajdziemy szynę montażową w standardzie 11 mm, na której możecie zamontować dołączony w komplecie celownik optyczny Center Point 4x32. Karabinek wyposażony jest również w mechaniczne przyrządy celownicze, mamy więc w pełni regulowaną szczerbinkę, a także muszkę. Pytanie, dla kogo jest ten karabinek? Oczywiście dla wszystkich tych, którzy szukają klasycznego, a zarazem nowoczesnego karabinka. Mamy tutaj taktyczny, nowoczesny design w połączeniu z klasyką łamanej lufy. Możecie z tego karabinka postrzelać zarówno z mechanicznych przyrządów celowniczych, jak i z dołączonego w komplecie celownika optycznego. Oczywiście najważniejsze jest to, jak ten karabinek strzela. Ja za chwilę to sprawdzę, a Was na zakończenie oczywiście zapraszam do odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.